Hej, cześć i czołem. Nie pamiętam, czy nagrałem materiał dotyczący tego wydarzenia, dotyczący dokładnie meteorytu, także nagrywam go teraz. Mamy 2 sekundy, 1 sekunda, eksplozja i wybuch meteorytu. W momencie eksplozji wszystkie bazy zostają przeniesione w losowe koordynaty i każda baza, która została wyteleportowana, dostaje nagrodę. Oprócz tego, rzecz jasna, otwiera nam się możliwość zbierania kryształów. Jak widzicie, już na starcie tutaj mamy pełno baz przeciwników i większość niestety w levelach 35, 34. No i jaki jest zamysł tego wszystkiego? Otóż przenosicie się tutaj, próbując zdobyć cenne minerały. Samo przeniesienie się będzie produkować wam punkty na sekundę zasadniczo. Tylko jak widzicie, tutaj dość silni przeciwnicy są wszędzie, więc nie ukrywam, jest to mi nie na rękę, więc sobie chyba skoczymy po prostu gdzieś w okolice niżej poziomowych wartości, tak żeby nie kolidować z innymi, ale żeby sobie nazbierać faktycznie te punkty. Weźmiemy sobie, zrobimy tak, użyjemy sobie tarczy, albo nie użyjemy sobie tarczy, zobaczymy zaraz. Na razie sobie prześlę wojsko tutaj i tutaj. Mamy jakiś level 30, teoretycznie chyba mogę go zaatakować, jeśli się nie mylę. Ale będę sojuszniczy, nie będę starał się wpływać na to. Jak widzicie, mamy dwa rodzaje pól. Pierwsze pole zewnętrzne, w obrębie żółtego, obejmuje to pole zwyczajne odłamki meteorytu, które dają wam punkty po zebraniu całości. W momencie, w którym zostaniecie na nich zaatakowani, te punkty wam zostaną odebrane, jeżeli armia rozwali waszą armię. Drugim typem meteorytu jest kryształ meteorytu. Te dają znacznie większą liczbę punktów oraz dają wam jeden dodatkowy kryształ, który sprawia, że będziecie dostawać punkty biernie co sekundę za przebywanie w obrębie bazy. Jedyny element różniący się między tymi zwykłymi a tymi właśnie specjalnymi kryształami jest to, że musicie mieć wyłączoną waszą tarczę. W momencie jak macie wyłączoną waszą tarczę, możecie te kryształy zbierać. Oprócz tego macie jeszcze trzeci typ kryształów, który respi się tylko i wyłącznie w pobliżu centrum i są to rdzenie gwiazd. Te dają bardzo dużą ilość punktów, no i dają te rdzenie, które pasywnie wam dają co sekundę określoną ilość punktów. Jeden meteoryt daje wam 30 punktów na sekundę, jeden rdzeń gwiazd daje wam 120 punktów.
Jest to sowita różnica, jednakże żeby te rdzenie gwiazd faktycznie otrzymać, no to musicie się trochę wykazać, ponieważ nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, żeby takie oczywiście zdobyć, patrząc na to, ile przeciwników ma tutaj miejsce, ile tutaj można ich znaleźć. No i jaki jest ogólny cel tego eventu? Proste. Zdobyć punkty tak, aby ukończyć wyzwania indywidualne. Minus tego eventu jest taki, że dzieje się on ogólnie w dwóch fazach. Pierwsza faza dzieje się zaraz po resecie, czyli w tym przypadku o godzinie 4:10 czasu polskiego. No a druga faza dzieje się o godzinie, żebym się nie pomylił, o godzinie PPP 16:30. Czyli ta druga pora jest wygodniejsza. Jednakże, żeby zbierać full punktów, zbierając przykładowo tylko na takich polach, czyli na polach, gdzie możecie używać tarczy i na polach, na których zasadniczo jesteście bezpieczni, to musicie się trochę wykazać. I prawdopodobnie nie zdobędziecie tego w jednej rundzie, więc musicie być gotowi na to, że prawdopodobnie będziecie zmuszeni przejść to jakby kilkukrotnie. Ja sobie teraz wezmę, spróbuję przejąć tą rudę ze względu na to, że nie mam tarczy. I ze względu na to, że właśnie nie mam tej tarczy, mogę to zbierać. W momencie jak macie tarczę, to tych większych rud nie możecie zbierać. Dzięki temu, że ja sobie właśnie tą rudę zbiorę, będę dostawać co sekundę dodatkowe punkty, a nie tylko tak jak macie tutaj w tym przypadku tych rud, że dostaję je w momencie przejmowania. No i to jest w sumie najistotniejszy element. Jeżeli chodzi o wybór serwera, na który meteoryt spada, to jest losowy. Zawsze są 4 serwery, na które się biją na tym wydarzeniu. No i w sumie najistotniejsze, co musicie wiedzieć, to jest to, żeby pilnować waszych wojsk. Bo często ludzie zamiast zbierać te meteoryty, wysyłają po prostu wojsko lub po prostu też się teleportują w pobliżu waszej bazy, tylko po to, żeby was zaatakować, ponieważ w momencie jak macie na przykład meteoryt, tak jak ten pan tutaj, macie jeden meteoryt na swoim ekwipunku i zostaniecie zaatakowani na przykład przeze mnie w tym momencie i was spalę, wtedy wam ten meteoryt odbieram i dołączyć mogę go do swojego zamku w momencie, w którym powróci ta armia do bazy. Ja osobiście nie lubię atakować ludzi na tym evencie, bo uważam, że to jest dosyć niemiłe, ze względu na to, że to wydarzenie jest ogólnie dość trudne, zważając na to, że jeszcze w pierwszym terminie, jak to wydarzenie ma miejsce, duża liczba osób może nie mieć możliwości w ogóle brania udziału w tym. Dlatego uważam, że atakowanie jest takie dość niemiłe, ale jak ktoś chce zdobyć szybko punkty i ma silną armię, to czemu nie? Także to by było tyle z mojej strony. Tak jak wspominam, nie pamiętam, czy robiłem materiał na temat meteorytu. Wydaje mi się, że tak, ale mogę się mylić. Także dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli jednak zrobiłem i był taki. A ja wam dziękuję za obecność. I jeszcze jedna sprawa. Jeśli ktoś by się zastanawiał, to owszem, gram w Last War'a obecnie na komputerze. W końcu udało mi się zainstalować, dojść do tego etapu, że zainstalowałem sobie go na komputerze, więc myślę, że teraz będzie trochę wygodniej, jeśli chodzi o pokazywanie pewnych aspektów. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, czyli o nagrodach. Zasadniczo nagrody są bardzo przyzwoite, jeżeli chodzi o wydarzenie, bowiem mamy bardzo dużą ilość punktów honoru możliwą do zdobycia, bowiem mamy tu ponad 10 tysięcy w samych trzech ostatnich nagrodach, ale w sumie tych nagród mamy całkiem sporo, więc jakby tu powiedzieć, możecie na spokojnie zebrać nawet chyba z 20 tysięcy, jeżeli się nie mylę. Do tego macie części do drona, części do elementów drona oraz przede wszystkim ekskluzywne bronie, czyli shardy do tych ulepszeń, które możecie sobie później wykorzystać. Jest to o tyle istotne, że w późniejszym elemencie będziecie ich potrzebować bardzo dużo. Ja na przykład obecnie na jeden level potrzebuję 150, więc zasadniczo każde ulepszenie jest przydatne, ale tak tylko wam powiem w tym momencie, pokazując ten przykład, nie ulepszajcie powyżej 20 levelu, jeżeli nie płacicie w giereczkę. Ponieważ jeżeli nie płacicie i nie kupujecie pakietów, ulepszanie powyżej 20 poziomu jest nieopłacalne. I dlaczego? To opowiem wam w kolejnym materiale, który przygotuję już niebawem, bo to mamy już w zanadrzu do zrobienia. Także to tyle. Event meteorytów. Więcej eventów już niedługo na kanale i mam nadzieję, że będziemy dalej przejść naprzód i razem się rozwijać. Także trzymajcie się ciepło. Na razie i hejka.